Zobaczcie. Amortyzacja kabiny zrobiona, jak wygląda. Tak producenci powinni robić. sto pięćdziesiąt złotych zestaw. Będzie bujała się jak pączuś. Sprężyna od renówki, od kabiny, amortyzator od Fiata Pandy i trzy takie podkładki wypalone. I mamy luz blues. Tu prześwit jest pod spodem, widać. I teraz druga sprężyna z drugiej strony pójdzie na drugim kole. To tu się podniesie na pół centymetra, a tu na górę od malucha pójdzie jeszcze nakładka.